Zrób ze mną ekspresową pielęgnację na zakończenie lata. Zostań do końca, pokażę Ci trzy produkty, które w kilka minut odmienią Twoją skórę. Na co dzień zaczynam od mycia twarzy i nakładam maseczkę żelową. Daje natychmiastowe ukojenie i nawilżenie. Możesz ją stosować dwa, trzy razy w tygodniu rano na dziesięć minut albo jako maseczkę nocną i w niej spać. Intensywnie nawilża skórę, a po jej zmyciu linie i zmarszczki są spłycone. To maseczka dla szarej, zmęczonej i zestresowanej skóry. A zawarty w niej ekstrakt z kasztanowca likwiduje zaczerwienienia i wzmacnia naczynka krwionośne. Kolejne to płatki pod oczy, które pływają sobie zanurzone głęboko w hydrożelu, redukują oznaki zmęczenia i rozświetlają spojrzenie. Kiedy zaczyna się je używać, początkowo mogą delikatnie szczypać, to oznaka, że skóra pod oczami może być odwodniona, ale po chwili to uczucie mija. Mają ekstrakt z kwiatów hibiskusa, intensywnie nawilża i odmładza, dodając świeżości spojrzeniu, ale też ekstrakt z liści kapusty, który redukuje obrzęki i zaczerwienienia i działa kojąco oraz antyoksydacyjnie. Nałóż je dwa, trzy razy w tygodniu, a nawet codziennie, jeżeli masz czas. Wystarczy tylko dwadzieścia minut, a kondycja okolicy oka zupełnie się zmienia. A w tym serum są aż trzy formy witaminy C. Rozjaśnia, dodaje blasku i działa jak tarcza ochronna dla skóry. A biała fasola w składzie rozświetla i niweluje przebarwienia. Kończę kremem z S P F, ale te trzy produkty to mój ekspresowy sekret świeżej skóry. Chcesz, żebym dobrała dla Ciebie plan pielęgnacji? Napisz w komentarzu skóra.